A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jaką haję zrobiły dwa starożytne Pokemony, jako riba mo Archie na Wilijo i ôbejrzysz srogiego zielonego wōnsza. Zapraszam. Siemano, tutaj Rajmund i cisnymy sam do jaskini, do anonimowanych alkoholikōw. Bo pierōństwo chcōm coś ôbudzić. Mam nadzieję, że niy mojego starego ze snu zimowego. Przypominam, nasza banda. Mamy oczywiście Absoluta, Trumfafika, Chipfojera, Skoka Sroka, Wodno Mysza i na razie Rhyhorna, który ma dźwięk jak Charizard. Dobra, jadymy. Jak ktoś niy wie, kaj żeśmy sōm, to zapraszamy do poprzedniego odcinka. Pierōna, kaj ja tu mōm iść, te? Ej, niy potrzebujemy tu sam bachorōw. Jakiś baran z Aqua Grand chce sie ciuleć. Dobra, Absolut, dowej.
Pierōna, sam chcę iść do domu.
To ty jest Kevin, chopie. Jeszcze musisz tydziyń poczekać. Pierōńskie luftmysze. Dobra, idymy tukej. Jerōna, wiela kamuli. Jak ja mōm stōnd wyleź? Kaj jŏ żech je? Żech je tu na wiyrchu, czy kaj?
Pierōna, w tej łajbie było fest ciasno, ale unkel mi kiedyś to samo godoł.
Słuchej, jego geburstaku mi niy ôpowiadej. Ciasny Marek chce sie ciuleć. Bardzij rybiŏrz niż Ciasny Marek. Dowej, Absolut. Czyścimy go. Dawaj, kula po ćmoku. Nieefektywna za jednym strzałem. To je jednak kot.
Porażki sprawiają jeszcze więcej boleści.
Czyli twōj unkel bōł bardzij łagodny, ja? Dobra, skōńczã torbić, cisnymy z fabułōm. Niy byda sie w to wgłębioł, hehe. O pierōna, te, co to za basyn? Jerōna! Miota mnōm, te, co to mo być? Jerōna, zrzygōm sie zaro. Te, tu popłyniemy. Tak je, bo to ma sens, że ja tu żech wrōcił. Dobra, płynymy tukej. O, kaj jŏ przejda? Tukej czy przi kamulach? Dobra, jadymy.
<laughs> Jak żeś tu wlazł bez łajby? Ale tyś gryfny bajtel.
Ty dziołcha, tyś niy w moim typie.
Sztajger Shelly i jakiś cep chce sie prać. Znowu dwōch na jednego. Dawaj, taniec mieczy, a tego sztrōmym popieścimy. Dobra, rybka poszła. Jak łości niy miała, to dobra. O, Rhyhorn wybuch skał, ja? No to mu dōmy za twarz upiora. Pierōna, to je adwent, a niy karnawał, żeby sie za twarz upiora przebierać. Dobra, jedymy dalej. O, piykne zagadki, jak w God of Warze. Jak ktoś niy widzioł God of War'a, to zapraszam na Twitcha. Tam Fred udaje, że potrafi w to szpilać. Gŏdali mi, że jak niy byda sie uczył, to byda kamole przesuwoł. A chwila, bo jŏ mōm pōłroczne Sommerferie. Rzeczywiście sie niy ucza. Niy idźcie moimi śladami, bo bydziecie za darmo robić. Pierōna te, co to mgła, co to je? Nic niy widza. Fto tu tak nahajcowoł?
Stój! A więc to jednak żeś ty.
No a fto mioł być, powiedz mi?
Kuknij sie. Ôbejrz, jaki piykny śpiōncy. Dugo żech czekoł na tyn dziyń.
Ty, ale je noc.
Widzã, że cie przeluftowało tukej, ale już po wszyskim.
Czyli żeś już wytrzeźwioł do kōńca, czy ô co chodzi?
Cała energia z tej maszyny pōjdzie na ôbudzenie pierōnōw, które wszystko zalejōm, bo hachary muszōm być zalōne.
Lider animowanych alkoholików chce sie ciulać. Dawaj, pokaż, co tam mŏsz. Ôcik elegancko. Najpierw se potańcujemy mieczami. Teraz sie rozdwoimy. Że sie niy rozdwoja, hehe. I czas na siekanie. No niy, luftmysza. Jest szybszo, no niy. Trumfafik, jedziesz z tym. Tak, ja, jednym strzałem. No i ryba, ja. Ty, słuchaj, ale z tego to miynsa niy bydzie za dużo. No i cyk, też za piyrszym. Rhyhorn 30 level.
Jak mogech z takim bajtlym przegrać? Może dlatego, bo ino miołech trzi Pokemony.
A ty! Ale tu pisze fu, fu, fu.
Musza cie poasić trocha, że mŏsz niezwykłe dary. Dary losu.
Chopie, skōńcz już to robić.
Ale mōm coś w zanadrzu. Mōm czerwōno bala.
Czerwōno bala zaczęła sie świecić.
Co? Że żech nic niy zrobił. Kaj ôn polŏz? Co? Kamraty mi napisały SMS-a. Siemano, czy ty tyś jeś tym cepem? Ja, a ô co chodzi? Co je, fest haja na wiyrchu? Po pierōna mi ty dzwōnisz z takimi pierdołami? Se paryzol ôblec. Dobra, pitōmy stōnd. Co? Musisz głośniej gŏdać, bo niy słysza. Żeście sōm zagrożyni, ja? Zagrożyni to bydziecie przeze mie, jak zarŏz tam wam wyjda. Kōńcza, bo tyn młody synek za bardzo mi sie na rzić kuko. I niy, niy gŏdōm ô Romanie.
Coś ty zrobił, żeś fest namotoł. Niy dość, że je haja na wierchu, cały sztrōm poszedł w pierōny. Generator zniknōł, teroz nikaj niy ma sztrōmu. Dobra, pitamy stōnd. Rajmund, musisz szybko stōnd pitać.
Ty, od kiedy ty sie mnōm interesujesz?
Jeruna, jako haja, te, a jŏ żech prania niy ściōngnōł. Jŏ chcioł sie tylko zaloć. Zalali to twojego starego. Dobra, musimy stōnd pitać. Wszystkim sie zajmie Rajmund.
Co Rajmund, co Rajmund?
Rajmund, nic niy godej.
Nic niy godōm.
My pitōmy, a ty se musisz dać rada. Powodzenia.
I nagle przyleciał Steven. Rajmund, co sie stało? Pierōna, zalało mi piwnica, a tam miołech tyn generator. Niy kukej mi sie na luftmysze na rzyci. To ty żeś mi ukradł tyn generator. Jak to sie niy skōńczy, to całe Hoenn zatonie. Ale wielko chmura je nad Sootopolis. A to je kaj w Grecji czy kaj? Ta rozmowa niy ma sensu. No wiym, chopie, po cholerę żeś tu przyszedł. Niy wiym, co zamierzasz zrobić. Niy, jŏ to dupca, wyłaza stōnd. Wspaniała konwersacja. Poszukać tego pierōństwa, muszã wszystko za wszystkich robić, ty. Dobra, znaleźliśmy coś. Mōmy jakeś krzoki pod wodōm. O, chi, chi, chą, chi, chi. Dopiero z czułkami. Dobra, tu mōmy jakoś jaskinia, wyłazimy. Pierōna, jakie larmo! Fto to widzioł, te? Wypad stōnd, halo! Pierōny! O, wszyscy sōm, całŏ banda, elegancko. Dŏwej mōj tyn agregat. Te walczące Pokemony to sōm super starożytne Pokemony. To ôd kiedy sie zaczyna super, a ôd kiedy ino starożytne? Teroz sie ciulajōm ze sobōm. To już teroz tu żeś je jako oznakę przygotowania. Niy, na prōbã traw jŏ niy ida. Jest ftoś, kogoś musisz poznać. Pōdź za mnōm. Pierōna, znowu mi rzyć pokazuje. Słuchej mie, Rajmund. A to ciśniesz czy godosz? Po co jŏ cie pytōm w ôgōle? No to je bardzo dobre pytanie. Powiym wōm, tyn chop daje nōm fabuła fest. Daleko jeszcze? To daleko czy niy? Dobra, już my sōm na miejscu. We środku znajdziesz kogoś ô nazwie Walacze. Niy, dziękuję. Te, to jaskinia poczōntku, ja? Na poczōntek to mōmy luftmysze tukej.
Ty, co tak cicho? Co to za diamenty? Ej.
A więc jesteś Rajmund. Piesek jest walacze, bo niy miołech popity na kreta.
Nie, słuchaj, niy chcã tej historyje.
Usłyszałem opowieści o twoich wyczynach.
Ale to było ino raz i z wiewiórkōm.
Nie ô tym gŏdōm. Kiedyś byłech liderem sali tukej. Ale wiesz, co sie wydarzyło?
Ja, wiym.
Ale teraz dałech kierowanie sali Juanowi.
Ja, El Pablo Escobar, ja, Hector Dereira.
Te dwa pierōny na placu robiōm chaos. Istnieje jeszcze jeden taki pierōn. Kajś tam żyje super starożytny Pokemon o imieniu Rayquaza.
To Rayman, ja?
Mówi się, że on uspokoił tych dwóch pierōnów kiedyś. Ale ja niy wiym, kaj ôn je. Ja do długich wōnszy mōm słabość.
No to niy dzwoń do mojego starego.
Rajmund, czy wiesz może, kaj je tera tyn wōnsz?
Chopie, ty mi piyrszy rŏz gŏdŏsz ô nim, co ty to robisz?
I tak to powiedz.
No dobra, to bydzie...
Podniebna wieża? To jest to, to tam musi ôn być.
Jasny gwint, co za debil.
Nie ma chwili do stracenia. Cisnymy tam.
Te, ale mieliśmy razem ciś. Te, ôcyganili mie, co jest? Podniebna wieża. Nigdy żech tam niy bōł. Ciekawe, kaj to je. No ja tyż niy wiym, powiedz mi to. A tyś kim je?
Ja jestem reżyserem kina akcji.
No to ôbejrzysz tu niezłōm akcyjõ. Tragedia tragediōm, ale do sklepu trzeba wleź. Dzień dobry. Widzicie, jako haja na placu.
Witamy, ja mogę ci służyć.
Dŏwej bale, bo musimy chycić tego pierōna. Dobra, po 3-godzinnym pływaniu sam tukej, żeśmy sōm na dobrej drodze. Chyba żeśmy dotarli tukej. Podniebna wieża, tak jest.
Ojejku, ja cię fest przepraszam, że zostawiłem cię z tyłu. Otworzyłech zawarte drzwi, wiesz?
No trudno, żebyś zawarł zawarte.
Pōdź sam. O pierōna, to tōmpnięcia. Musimy ciś.
Niy gabuj sie nasz zadek.
Je cora gorzej. Fest niedobrze. Moje włosy zamoknōm. Trudno. Niech cały Hoenn pōjdzie w pizdu. Ja muszę jakoś wyglądać na końcu świata. Tutaj tyn wōnsz je na samym wierchu. Wszystko je teraz w twoich szłapach. Możesz nas zawieźć.
No pierōn mie ôstawił. Dobra, to idymy. Pierōna, kaj jŏ żech je? Te, tu je tyn wōnsz. Wōnsz!
Tyn wōnsz ôdlecioł.
Do pierōna, chciołech go chycić. Dobra, lecymy sam tukej.
No piyknie, koniec haji. Bardzo sie ciesza. I słuchejcie, tym piyknym akcentem zakōńczymy dzisiejszy ôdcinek. W nastympnym ôdcinku zdobyndziymy ôstatniõ już ôdznaka. Chycimy tego zielōnego wōnsza i pocisnymy do ligi, wiync moje zōmerferie bydōm powoli sie kōńczyć. Dziynki, żeście byli. Pamiyntejcie, żeby dać szłapa w gōra, subskrypcja, moi drodzy. I możecie napisać w kōmyntarzach, czy wal Acze je ciepły, czy bardzij gorki. Dziynki raz, żeście byli i do zobaczynia.